Witam Was cieplutko, słuchajcie, w projekcie Denko. Bardzo dawno nie było tego na moim kanale, ale postanowiłam nagrać e, znowu, bo uzbierało mi się dość sporo rzeczy, <laughs> słuchajcie, cały koszyk rzeczy. Także zaraz Wam pokażę, e, co tutaj zużyłam. Jakoś, nie wiem, o dziwo po prostu wszystko skończyło mi się w jednym momencie, praktycznie. Gdzieś tak na przestrzeni tygodnia, dwóch. No i a, a Łukasz już jest, słuchajcie, tak nauczony, że jak coś się kończy, to on <laughs> wrzuca właśnie do tego koszyka i nieraz mówiłam, że już nie wrzucaj, bo już nie będę nagrywać, ale jakoś tak się pokończyło i, i, i wrzucał i ja też zaczęłam wrzucać, mówię, dobra, więc nagram, jak już mam, to nagram. Więc słuchajcie, po kolei, bo trochę tego jest. Powiem Wam, co mi się sprawdziło, co mi się nie sprawdziło, co beznadziejne, co fajne i tak dalej. Więc może zacznij, no dobra, po kolei będę po prostu wybierała z tego koszyka, bo jest z tego masakrycznie dużo. Więc pierwsza rzecz, którą tutaj mam, to jest Schwarzkopf Got to Be puder do włosów. Słuchajcie, tego używa Łukasz, ja nie. To jest zdecydowanie dobre do włosów właśnie męskich, ale wiecie, nie jeżyk, tylko takich, z których można zrobić fryzurę. Także to jest super, naprawdę polecam panom, czy też być może i dla kobiet, które mają takie, wiecie, króciutkie włosy boba, też by to fajnie się sprawdziło. To nadaje bardzo fajnej tekstury włosom. Te włosy są takie, wiecie, fajnej tępe, ale przez to one się bardzo ładnie układają i jak je ułożycie tak na tą stronę, na tym pudrze, to one tak zostaną przez cały dzień. Także Łukasz sobie na tym układa włosy. Naprawdę bardzo, bardzo fajne. Nie wiem, gdzie ja to będę wszystko odkładać. Nie, nie przemyślałam, ale dobra, może na podłogę. <laughs> I następna rzecz, słuchajcie, też jeśli chodzi o włosy, to wszystko jest zakurzone masakrycznie, <laughs> bo trochę to jednak leżało, zanim wzięłam się za nagrywanie. Następna rzecz to jest, tak wam może z daleka chociaż pokażę, lakier do włosów również Got to Be, ten glut, słuchajcie, żółty. Ja wiem, że jego chyba jeszcze prawdopodobnie nie ma w Polsce, nie wiem, nigdy nie mogłam go znaleźć w Polsce, ale y, jeżeli w Anglii szukacie dobrego lakieru do włosów, to słuchajcie, tylko i wyłącznie ten. Wiecie, że on jest u mnie w każdym denku, w każdym denku wam go pokazuję, bo jest po prostu świetny, słuchajcie, i do y, przytrzymania y, koczka, i do, słuchajcie, znowu do włosów męskich, które wymagają zrobienia, ułożenia jakiejś tam rano fryzury. Łukasz też go używa. Świetny lakier, polecam wam bardzo serdecznie. On nie jest tani, ale bardzo często jest w promocjach. On chyba kosztuje około pięć funtów, tak mi się wydaje, ale my go często kupujemy gdzieś tam za chyba cztery czy trzy. Także na promocji naprawdę warto. I kolejna rzecz do włosów, słuchajcie, to jest e, suchy szampon Batiste. E, ja zużyłam ten e, Floral and Flirty Blush. Ten różowy zapach, wiecie co? Szczerze powiem wam, że nie, nie, nie za ładny, nie podoba mi się za bardzo. Za bardzo taki nie wiem, kwiatowo-pudrowy, nie, nie, nieładny zapach, no ale wiecie, Batiste, jak to Batiste robił, co miał robić, odświeżał um, przy takich, wiecie, awaryjnych sytuacjach, także jak najbardziej się sprawdza. Ja te szampony bardzo lubię. Nie próbowałam w sumie chyba innych suchych szamponów, muszę kiedyś się skusić, bo ym, może niekoniecznie ten jest taki najlepszy. One też są często w promocji, także, ym, także jak są w promocji, to wtedy biorę. Yy, nie używam za często, wolę jednak umyć włosy. On, ten szampon też, wiecie, on nadaje też takiej właśnie tępej struktury włosom, więc jeżeli mm, gdzieś tam robię sobie koczka czy kucyka, to okej, chociaż już mnie denerwuje, że tutaj wtedy mam, wiecie, takie właśnie tępe, matowe włosy. Także mm, do odświeżenia, żeby to ładnie wyglądało. Tak, ale ja używam nie za często. E, następnie szampon do włosów, słuchajcie, Dove Intensive Repair, ten taki najbardziej chyba klasyczny, niebieski. E, no zapach, słuchajcie, ja uwielbiam zapach Dove, Nivea, także bardzo, bardzo ładny, przyjemny, taki czysty mm, zapach. Utrzymuje się też na włosach. E, I słuchajcie, ja dlatego go kupiłam, że polecił mi to mój fryzjer, że do moich włosów najlepsze będą właśnie takie gęste, treściwe e, szampony. I słuchajcie, faktycznie, faktycznie bardzo ładne włosy potem miałam. Przerzuciłam się potem na taki mm, przezroczystawy, yy, w Polsce to jest ten Garnier taki Ultra Ultimate Blend chyba, czy, czy, czy tutaj jest Ultimate Blend? Nie wiem, w każdym razie taki przezroczysty w przezroczystej butelce i już jest tragedia, po prostu przesusza mi włosy jak nie wiem. Także ja muszę mieć takie treściwe, gęste szampony, więc jeżeli szukacie takich, to Dove jak najbardziej super. I cena, cena też jest świetna, bo one są chyba po funta, po funta pięćdziesiąt czy siedemdziesiąt pięć najdrożej. Dalej, jeśli chodzi o prysznic, to zużyłam żel Johnson's Body Wash i tutaj jest coś chyba z migdałami. Tak, Almond Oil and Jasmine Aroma, czyli almond i... <laughs> czyli almond, czyli... no powiedziałam przed chwilą, migdał, migdał powiedziałam? Migdał i jaśmin. Ten, ten Johnson nie pieni się w ogóle. Jeśli chodzi o zapach, no to y, zapach bardzo ładny, przyjemny, taki delikatny, faktycznie taki migdałowy, ale no niestety, jeśli chodzi, jeżeli chcecie się bardzo mocno napienić w czasie prysznica, to nie, no to nie. To niestety nie, ja nie wrócę, wzięłam tak o na spróbowanie, bo zawsze biorę tylko jeden rodzaj, jedną firmę, teraz Wam zresztą pokażę, ale no ten się niestety, nie, nie, ja nie lubię. Ja chcę się bardzo dobrze na, namydlić, bardzo dobrze napienić, ja lubię, jak jest piana, ja wtedy czuję, że jestem czysta, a tego trzeba było dość sporo wylać, żeby, wiecie, jakąkolwiek chociaż piankę uzyskać. Także kremowe jest. Czy nawilża skórę? Nie powiedziałabym. Zresztą żel ma tego, nie, nie ma za zadanie nawilżyć nam skóry, to ma za zadanie balsam, ale yy, no ja tego ponownie nie kupię, bo po prostu on się nie pieni w ogóle. A coś, co się pieni i ma naprawdę przepiękne zapachy, to jest moja ukochana firma, jeśli chodzi o żele i płyny pod prysznic, e, Imperial Leather. I tutaj miałam też jakaś chyba, nie wiem, czy to jest limitowana edycja, Shimmering Ice Crystals and Arctic Pearls.
Icons Shower Gel. No, no taki jakiś z delfinowymi jednorożcami. <laughs> Taki o, zapach przepiękny, ale one wszystkie mają piękne. Oj tak, one wszystkie mają piękne zapachy, także ja sobie e, po prostu naprzemiennie kupuję mm, tą firmę pod prysznic. Uwielbiam, uwielbiam. One się właśnie bardzo ładnie pienią, one bardzo ładnie pachną, skóra jak wyjdziecie z pod prysznica bardzo ładnie po nich pachnie, także te żele naprawdę Wam polecam. To jest czterysta mililitrów i one też są po funcie, także naprawdę bardzo, bardzo się opłaca, a zapachy mają obłędne. I żele, i e, miałam też e, płyny do kąpieli, tak samo przepiękne. Dalej zużyłam e, żel do mycia twarzy e, z Nivea, ten niebieski. On jakoś e, najbardziej go lubię i powiem Wam szczerze, że używałam e, wielu produktów do mycia twarzy, ale zawsze, ale to zawsze wracam do tego żelu. Nie wiem dlaczego, czy już jakoś tak się, nie wiem, przyzwyczaiłam, ale mm, po prostu moim zdaniem on najładniej mi domywa makijaż, najładniej zmywa oczy, nie muszę, wiecie, jakoś długo trzeć, żeby ten e, tusz się rozpuścił i tak dalej. Ja nim myję i twarz całą, i oczy również, w ogóle nic nie szczypię, nic nie piecze. Także naprawdę świetny, on tutaj ma za zadanie nawilżać i ma witaminę E w sobie. Nie wiem, czy on nawilża, nie mam uczucia ściągnięcia po nim, to na pewno, ale przepięknie zmywa makijaż. Naprawdę, a przy tym jest bardzo, bardzo delikatny. Żadnych podrażnień, żadnych zaczerwienień, tak jak Wam mówię, ja oczy też zmywam nim, nic mnie absolutnie nie piecze, nie szczypie, także świetny żel, polecam Wam. I coś, czego niestety nie mogę Wam polecić, słuchajcie, to jest antyperspirant Sure Maximum Protection, trzy razy mocniejszy, Clean Scent. To są te takie, one są sprzedawane, słuchajcie, w kartonikach. Te takie w sztyfcie. I powiem Wam, że ojej, po prostu nie mogę Wam polecić tylko ze względu na jedną rzecz, na zapach. A to jest moim zdaniem bardzo dużo, jeśli chodzi o antyperspirant, bardzo duży minus, bo e, naprawdę on sam w sobie nie za ładnie pachnie, więc jakby moim zdaniem antyperspirant powinien nie dość, że chronić nas przed poceniem się, to jeszcze ładnie pachnieć, żeby, wiecie, no ładny był po prostu przyjemny ten zapach, a nie, że my go aplikujemy i już po prostu śmierdzimy <laughs> przez niego. Także no nie, tego niestety, tego rodzaju Wam nie mogę polecić. Ja niedawno zaczęłam używać te antyperspiranty i bardzo, bardzo jestem zadowolona, pomimo tego jednego. To jest moje drugie opakowanie. Wcześniej miałam jeszcze inny, byłam zachwycona, chciałam sobie zmienić zapach, niestety nie trafiłam z tym. A teraz y, mam dokładnie ten sam, tą samą serię, y, ale ten pomarańczowy Sport Strength to był Clean Stand. Clean Stand nie. Y, a ten Sport jak najbardziej. On jest y, nowiuśki, bo tak jak mówię, no ten mi się skończył, więc sobie kupiłam, już, już na pewno nie kupię tego niebieskiego, kompletnie nie. I ten już ma zupełnie inny zapach i bardzo ładny i przyjemny zapach, także nie wiem, co oni tutaj zepsuli w tym, ale naprawdę no ten zapach jest nie do przyjęcia moim zdaniem, jeśli chodzi o antyperspirant, jeśli chodzi w ogóle o cokolwiek, nawet w kremie, no jest taki, ja nie wiem, on jest, nawet nie wiem jak go nazwać.
Taki kwaśnawy, nie, nie wiem, nie wiem, no po prostu jest brzydki, jest brzydki zapach, także dla mnie, dla mnie, oczywiście dla mnie, jeżeli wy używacie tego niebieskiego i wam się podoba, to super, dla mnie nie, ja, ja może w reakcji z moją skórą też jakoś on po prostu brzydko pachnie. A ten jest, ten jest super, ten już próbowałam, jest świetny, także te antyperspiranty wam polecam, tylko nie ten niebieski. Tutaj wam pokażę płyn do higieny jamy ustnej Listerine. Jak widzicie, jego tu jeszcze trochę jest, ale pokazuję go wam z tego względu, że ja go już całkowicie nie używam, ja go całkowicie odstawiam, tutaj Łukasz go jeszcze męczy, chociaż też widzę, że nie za bardzo używa, używa ten, co ja kupiłam mój. Listerine Cool Mint, to jest ten bez alkoholu. Słuchajcie, jest po prostu obrzydliwy w smaku, obrzydliwy w smaku i też zapach ma nieprzyjemny, ale słuchajcie, już wam powiem, ojej, już wam powiem, z czego to wynika moje takie odczucie. Słuchajcie, on pachnie eukaliptusem, smakuje eukaliptusem, on pachnie, albo jak ta maść taka kamforowa, nie wiem, czy kojarzycie, <laughs> przynajmniej mój rocznik dziewięćdziesiąty, jak byliśmy mali, to rodzice, jak byliśmy chorzy, smarowali nas tutaj po klatce piersiowej, piersiowej i po plecach taką maścią kamforową. To jest dokładnie ten zapach i smak. No nie, w ogóle nie. Po tym płynie nie czuję kompletnie, żebym miała odświeżoną jamę ustną, wręcz przeciwnie. Po prostu nie. Ja nie, tylko ze względu na zapach. Także no tego wam nie polecam na zapach i na smak. Jeżeli nie lubicie eukaliptusa czy tam kamfory, to, to w ogóle po to nie sięgajcie, nawet nie patrzcie na to. A y, zamiast, y, zamiast, w zamian za ten, który taki jest dla mnie okropny, kupiłam ten zielony Listerine Total Care Teeth and Gum, dziesięć w jednym i ten już jest z alkoholem. I słuchajcie, ten jest świetny, ten jest naprawdę świetny, o ile y, jesteście w stanie znieść płyny do y, higieny jamy ustnej z alkoholem. Bo nie wszyscy są w stanie znieść. Ja na początku też nie byłam w stanie znieść, mnie to parzyło w środku, ja czułam, że mam wręcz poparzone, wiecie, całą jamę, jamę ustną, wargi od środka i, i mówiłam, no nie, łzy w oczach. Ale słuchajcie, im częściej tego będziecie używać, tym mniejsze będzie to wrażenie i tym bardziej jakby przyzwyczaicie swoją jamę ustną do y, tak mocnego alkoholu. Ale jednak, mm, mimo tego parzenia, pieczenia początkowego, słuchajcie, wolę sto razy bardziej e, płyny z alkoholem, bo wtedy ja czuję, że moja jama ustna jest naprawdę odświeżona, wiecie, tam zdezynfekowana i jest wszystko czyściutko. Przy tamtym nie miałam takiego uczucia, nie dość, że nie miałam takiego uczucia, to jeszcze ten smak kamforo, eukaliptusa po prostu nie. Także ten jak najbardziej, tak. Dalej pasty do zębów. Słuchajcie, zużyliśmy pasty do zębów i już Wam pokażę dwa, dwie takie, tutaj one jeszcze nie do końca są zużyte, ale już Wam pokażę. Colgate, jak widzicie, lubujemy się w Colgate. <laughs> Także Colgate jedna to jest Max White, druga to jest Max White Expert, jedna jest Max White Optic. Takie, także te dwie pasty do zębów są ok.
Nic tutaj nie mam, wiecie, pasta do zębów jak pasta do zębów. Ta, ta jedna ma drobinki, druga jest całkowicie biała. Z tym, że ta, znowu, wiedziałam właśnie, że któraś dlatego nie jest skończona. Ta znowu ma w sobie y, zapach eukaliptusa albo kamfory. Dla mnie absolutnie nie. Natomiast ta to jest już taka świeżutka, świeżutka, typowa pasta do zębów. Także ta tak, ta super. Ta jeżeli e, nie lubicie zapachu i smaku kamfory czy tam eukaliptusa, to zdecydowanie nie. I jeszcze jedna pasta, to jest, słuchajcie, Advanced White. Ja Wam kiedyś już o niej mówiłam, zadawaliście mi potem pytania prywatnie na Instagramie, co to za pasta, o jakiej ja paście mówiłam, a słuchajcie, to dlatego, że ja Wam mówiłam, że ta pasta to jest jedyna pasta, przy której ja naprawdę widziałam maksymalne wybielenie moich zębów. Po prostu ja widziałam, że ta pasta działa. Automatycznie już po umyciu te zęby były takie, wiecie, błyszczące, gładkie, śliskie i białe. To jest, już Wam pokażę tutaj z bliska, żebyście wiedziały, o czym ja mówię. To jest dokładnie ta pasta i ja ją muszę sobie odkupić na pewno. Arm and Hammer. Oni robią też chyba kremy, tak mi się wydaje. Do trzech odcieni bielsze zęby, Fresh Mint. I tutaj też właśnie ta mięta jest taka, jest, jest ładna, jest po prostu, po prostu taka zwykła mięta, nawet nie tak jak w tych Colgate, taka pastowa, taka smak pasty do zębów, tylko taka bardzo fajna mięta jak w Guan do żucia, o, może tak w Orbit. No, także ta, ta pasta świetna, polecam Wam ją bardzo serdecznie, my ją kupiliśmy w markecie, gdzieś, nie wiem, czy w B and M-ie, mi się wydaje, że ona jest chyba wszędzie, także ta pasta ekstra. Dalej jeszcze, słuchajcie, jeśli chodzi o włosy, to jeszcze nie do końca, ale już mam końcóweczkę, już muszę tak, wiecie, tym patyczkiem wygrzebać, bo pompka nie działa. Zużyłam e, Avon Advanced e, Technique Deep Restore e, Serum do włosów. Słuchajcie, świetne serum. Nie spodziewałam się, kupiłam z głupoty, słuchajcie, po tych moich, nie wiem, czy tutaj coś zobaczycie, bo to jest przezroczysta szklana e, buteleczka. Ja Wam wszystko podlinkuję na dole. Słuchajcie, to jest świetne. Reconstruction. E, nie spodziewałam się, kup-, zamówiłam sobie to z głupoty po tych moich eksperymentach z włosami, gdzie były bardzo, bardzo przesuszone po tych rozjaśnianiach. I słuchajcie, to ratuje mnie za każdym razem, jeżeli na przykład, nie wiem, coś się stanie danego dnia po myciu z moimi włosami i po prostu są bardzo suche. To to jest świetne, słuchajcie, na końcówki czy na włosy od połowy głowy. No po prostu fantastyczne, robi tak mięciusie, gładkie te, te włosy automatycznie od razu. Także to Wam polecam bardzo serdecznie, jeżeli macie takie napuszone końce czy przesuszone bardzo, to robi efekt od razu. Świetna sprawa, muszę jeszcze raz sobie zamówić na pewno. Dobra, zbliżamy się do końca, strasznie długo y, gadam. Y, trzy kremy do twarzy. Pierwszy to jest krem, który przywiozłam sobie z Polski. Ja go nie zużyłam. O, widzicie. Ja go nie zużyłam, ale on już brzydko pachnie, zresztą ja go bardzo dawno przy, przywiozłam z Polski, też dawno go nie używałam, więc ja go już wyrzucam. E, to jest Biotanic, terapia śluzem ślimaka, słuchajcie. E, Bioactive Regenerating Cream, bioaktywny krem regenerujący.
On tutaj był w kartoniku, na pewno wiecie, który to jest. On nie kosztował, on chyba kosztował około trzydzieści złotych w Polsce. Znaczy nie wiem, czy to mało, czy nie mało już teraz na te ceny, ale no dla mnie wydawało się nie mało. Nie zrobił nic, nie pamiętam, żebym cokolwiek zauważyła, też przestałam go dlatego stosować, że jakby nie widziałam żadnych efektów, także jak dla mnie krem nie, nie, nie warty. No niestety nie warty mm, kupienia, nie warty, bo żadnych efektów, tak jak mówię, nie zauważyłam. Nie kupię ponownie, nawet jak będę w Polsce, czy jakbym tutaj go znalazła, to nie. Natomiast na pewno kupię ponownie, słuchajcie, mój ukochany krem Nip and Fab Hydrate. To jest ten Extreme z serum ze smoczej krwi. Tak? Tak. <laughs> Dragon's Blood. No. Także to jest ten, słuchajcie, ja Wam też już nieraz o nim mówiłam, nagrywałam we vlogach, Wam go pokazywałam. On jest świetny, fantastyczny, ma pompeczkę. Naprawdę moja, odkąd ja go zaczęłam używać, moja skóra nie ma żadnych problemów, po prostu nie przesusza się, nie przetłuszcza się, żadnych wyprysków poza takimi, wiecie, okresowymi. Ale naprawdę jak dla mnie najlepszy krem, ja rano wstaję i ta buzia jest ładna, jest nawilżona, jest taka mięciutka, nie ma filmu zostawionego, wiecie, po nocy z nim na twarzy, czego ja nie lubię, jak wstaję i wiecie, mam taki film tłusty na twarzy, nie cierpię tego. Tutaj tego nie ma, tutaj po prostu skóra jest nawilżona, mięciutka, także super, świetny. Ja, go, ja tego serum używam, tego kremu z tym serum używam tylko na noc, na dzień nie, ale na noc, no po prostu świetny, fantastyczny, polecam Wam serdecznie, już Wam polecam nieraz, kupię na pewno. I ostatni krem, który mi się skończył, ten też musimy odkupić, bo ten też bardzo lubi Łukasz i też Wam go polecałam i też kilka z Was kupiło go i jest bardzo zadowolonych. To jest L'Oreal Hydra Genius Aloe Water. Słuchajcie, z wodą aloesową, on jest taki, tak jak tutaj widzicie, końcóweczka niebieski. On tak przepięknie pachnie. On jest świetny, ja go na pewno kupię sobie na lato. On jest świetny na lato, jest tak odświeżający, jest tak leciutki, pod makijaż jak najbardziej się nadaje, on się w sekundę wchłania, dlatego też y, mówię, że Łukasz też go lubi używać, y, bo wiecie jak mężczyźni, oni nie lubią nic czuć na twarzy, żadnej warstwy, że coś mają, a ten krem właśnie od razu on się automatycznie wchłania. Także wchłania, ale nie tak, że nie macie uczucia, że nic nie ma na twarzy, że wiecie, on znika i nie wiecie, czy się pokremowałyście. Nie, on się wchłania i zostawia taką bardzo mięciutką i odświeżoną, na maksa odświeżoną buzię. On odświeża tak, że po prostu słuchajcie, w lecie macie ochotę smarować się nim co chwilę, żeby tylko poczuć ten, ten taki chłód, takie odświeżenie, taką świeżość, przepiękny zapach, świetny krem, szybko się wchłania, również dla mężczyzn polecam, także ja sobie go kupię na pewno jeszcze. I co do twarzy, to jeszcze zużyłam e, The Ordinary Ascorbic Acid osiem procent, kwas askorbinowy, e, to serum z The Ordinary. Słuchajcie, wiecie, że ja, chyba się tutaj nie chcę nam sfokusować. O, wiecie, że ja się z Ordinary nie za bardzo polubiłam w pierwszym takim, wiecie, wrażeniu i odczuciu, ale słuchajcie, ten, to, to, co to jest w zasadzie, nie, ten kwas do twarzy jest fantastyczny i ja mam już kolejną buteleczkę.
I ja z niego nie zrezygnuję. Słuchajcie, i ym, on może powodować takie delikatne zaczerwienienie skóry. U mnie powoduje, jak używam tylko i wyłącznie na noc, na dzień nie, pod krem. I może powodować takie delikatne zaczerwienienie skóry zaraz po nałożeniu. Jeżeli macie gdzieś jakiś wyprysk, czy jakieś zadrapanie, czy jakieś, nie wiem, podrażnienie skóry i posmarujecie tym, to może troszkę piec. Ale znowu rano jak wstaję, słuchajcie, nieważne jaki ja krem na niego, na, na to y, położę, to słuchajcie, jak wstaję, to ta buzia jest taka, już kiedyś Wam powiedziałam o tym efekcie, że jakby opalona, <laughs> ale to nie mogę tego powiedzieć, jest taka zdrowa, brzoskwiniowa, taka mm, ma blask, no po prostu świetne. A jak tego nie używam, jak czasami mi się zapomni przez kilka wieczorów to nałożyć, słuchajcie, widzę to od razu na drugi dzień, bo rano mam skórę jakby przetłuszczoną, taką wiecie, ona chce produkować sebum, bo jakby, nie wiem, nie dostała tego. No niesamowite, ale naprawdę to jest cudowne, to jest cudowne. Próbowałam inne z The Ordinary, nie, w ogóle mi się nie sprawdzają, a to... To zdecydowanie Wam polecam. Naprawdę przepiękna skóra. Wydaje mi się, że skóra jest młodsza, odkąd to używam. Wygląda przynajmniej na młodszą. Jest bardziej gładka, jest ładniejsza. No same, same plusy. Pod krem, świetna sprawa. I ostatnie, słuchajcie, już rzeczy będą. To są dwa tusze do rzęs, które zużyłam. Pierwszy to jest Chic and Fast z Soap and Glory. Ja go kiedyś chyba miałam, dostałam w prezencie. Mi się wydaje, że rok temu jeszcze przy, święta, przy świętach, przed świętami, jak robiłam zakupy w Bootsie, to dostałam taki zestaw tusz, właśnie eyeliner i chyba kredkę, czy coś tam jeszcze, nie wiem. No i przyszedł w końcu na niego czas, kiedy skończyły mi się wszystkie moje inne tusze. Oj, nie wiem, czy on się Wam tutaj będzie chciał pokazać, bo jest bardzo błyszczący. No, yy, powiem Wam, że spoko tusz. Nie wiem, on ma taką szczoteczkę z takimi ząbkami. Tutaj z jednej strony są dłuższe, chyba Wam się to nie... O, z jednej strony dłuższe, z drugiej strony krótsze. Yy, powiem Wam, że spoko tusz, ale tak jak zawsze ja Wam podkreślam, ja mam długie rzęsy, także dla mnie nie trzeba wiele od tuszu, bo u mnie większość tuszy robi dobrą <laughs> robotę na długich rzęsach, po prostu tak jest. Ten jakiś super nie był, ja go sobie na pewno sama nie kupię. No nie, po prostu nie, nie kupię go sobie sama. Za to super był ten, ten mój ulubieniec L'Oreal Paradise, to już Wam też pokazywałam sto tysięcy razy, więc on jest przy każdym moim denku, więc ja się tutaj nie będę Wam rozwodzić. On ma taką grubaśną szczoteczkę, to jest właśnie to, co ja lubię najbardziej. Uwielbiam takie szczoteczki, nie lubię tych silikonowych, cieniutkich, właśnie ząbki dłuższe, krótsze. Ja nie wiem, jak tego użyć, czy tu dłuższymi, czy tu krótszymi. Nie, nie, nie chce mi się w to po prostu nigdy bawić. A tutaj gruba szczoteczka, świetny tusz, przepięknie wydłuża, nawet moje długie rzęsy, ja widzę efekt na nim, po prostu te rzęsy są do brwi, także no, no fantastyczny tusz, jeżeli szukacie, to polecam Wam serdecznie. Yy, wykończyłam też mój korektor, yy, ukochany korektor, mówiłam Wam w ostatnim vlogu o nim. Yy, to jest Maybelline Eraser w tym kolorze trans, znowu nie wiem, transparent, translucent, trans, yy, nie.
Y, jakiś taki, że kryjący. On nie ma, y, to nie jest kolor, tylko ja znajdę i Wam podlinkuję, może tak. Użyłam już po prostu setne moje opakowanie, nie używam żadnego innego korektora pod oczy, czy tam na niedoskonałości, czy na nos, tylko i wyłącznie ten. Także ten sto procent Wam polecam, to już też mówiłam nieraz. No i słuchajcie, niestety wykańczam, wykańczam, zobaczcie ile mi zostało, jeszcze tylko niestety tyle. No nie za dużo już. Moją perfumę, chyba mój ulubieniec, chyba mój ulubieniec, odkąd jej spróbowałam, kupiłam, świetna. To jest Gucci Guilty. No po prostu, słuchajcie, to jest tak przepiękny zapach. Taki, wydaje mi się, że on się spodoba każdemu. I dziewczynom, które lubią świeże, i dziewczynom, które lubią słodkie. On jest taki, nie wiem, ja nie umiem określać zapachu, po prostu powąchajcie, jeżeli macie okazję. Jest piękny, to jest perfuma, przy której ja dostałam najwięcej pytań, czym ja tak pachnę i najwięcej, słuchajcie, komplementów nawet od mężczyzn w pracy, że bardzo ładnie pachnę. Także naprawdę bardzo, bardzo uniwersalna perfuma, a przy tym bardzo ładna i zwraca na siebie bardzo uwagę. I tak jak wam mówię, i dziewczyny, o Aga, co masz, czym się spsikałaś? I yy, chłopaki po prostu przychodzili koło mnie i o, ładnie pachniesz, co to, ale ładnie pachniesz. Także <laughs> słuchajcie, przy żadnej innej perfumie nie miałam tylu komplementów i nie miałam tylu pytań i, i tylu yy, pytań też od mężczyzn, co to jest i co tak ładnie pachnie, bo od kobiet to wiecie, tam się pytamy jedna drugiej co to, a, a mężczyźni jednak, wiecie, średnio są, yy, średnio yy, chcą tak wyrażać, wiecie, komplementy obcym dziewczynom, a tutaj po prostu no nie mogli się powstrzymać, bo tak ładnie to pachnie. <laughs> Także polecam Wam bardzo serdecznie tą perfumę, świetna jest, ja sobie też odkupię. Dobra, uciekam kochani, bo strasznie długo to zajęło, mam nadzieję, że jakoś tam to potnę, żeby było krócej. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w następnym vlogu. Wszystkie linki Wam zostawię pod spodem do wszystkich tych rzeczy, nawet jeżeli nie polecałam, to i tak Wam zostawię pod spodem. Do tych zamienników, które też miałam, tu dezodorant i płyn do e, higieny jamy ustnej. Także wszystko, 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 co Was zainteresowało albo co jesteście ciekawi, chcecie sobie doczytać, doinformować się i, i tak dalej, zostawię Wam pod spodem. No, więc e, zaglądajcie do opisu i trzymajcie się cieplutko jeszcze raz i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!